Lance!
No nie.
Lance!
Chodź tu i tłumacz się. Przestań zachowywać się jak dziecko. A weź mnie nie uciszaj.
Mów ciszej, proszę cię.
Nie, ledwo potrafisz zawiązać sznurówki i będziesz mi gadał, jak się zachowywać?
Możesz się w końcu, kurwa, zamknąć! Mieszkanie jest na podsłuchu, ty głupi małpiszonie! Wzięli się za nas! Teraz zadowolony? Dokąd ty idziesz, stary?
We wszystkich miejscach na pewno są pluskwy.
A zanim je wszystkie znajdziesz, będziemy w połowie drogi do więzienia.
To co ja mam niby zrobić?
Te pluskwy nadają na duże odległości, więc rozwal wszystkie policyjne anteny. DEA nawet nie odbierze sygnału z tych rzeczy.
Byłeś niegrzecznym chłopcem.
Głośniej.
Byłaś niegrzeczną dziewczynką.
Mocniej.
Odaj już spokój, Reni. Koniec tego! Chodziłam do szkoły filmowej. Jestem ekspertem. Ekspertem we wszystkim. Kocham dręczyć ludzi. Jestem doskonała. Więc dlaczego mam tracić czas na biczowanie ciebie?
Dla sztuki. Och, jesteś taka burżuazyjna. Słodka, ale taka, taka przeciętna. Idź, to koniec. Jesteś zwolniona.
Ale Reni.
Ale Reni, ale Reni, Reni, jesteś wspaniała, fantastyczna. I jestem taka, taka bardzo przeciętna. A teraz idź już. Kochanie, przyszedłeś, żeby rozweselić moje serce.
Raczej nie sądzę.
Kocham cię. Kocham tego mężczyznę. Pocałuj mnie!
Ej, ej, wypad.
Złamię cię, jeśli ty mnie złamiesz.
To mnie zaczyna już wkurwiać.
O, skarbie, proszę, potrzebuję twojej pomocy. Chodzi o mojego przyjaciela, Gonzaleza. Musi przetransportować kuresko dużą porcję kokainy.
Ty jesteś Gonzales?
A ty musisz być Wiktor. Senior, muszę bezpiecznie przetransportować towar mojego kolonela do Viceport.
Twój kolonel? Jesteś w armii?
Nie w twojej. Mojego szefa to pułkownik Juan Garcia Cortez.
Będę miał to na uwadze.
Weź mój helikopter, moi ludzie będą ci towarzyszyć. Zestrzelcie nadlatujący helikopter!
Nadciąga więcej łodzi.
Dziś straciłem wielu dobrych ludzi. Nie mogę sobie pozwolić na straty, jeśli chcę chronić interesy mego kolonela w przyszłości.
Jeśli potrzebujesz ochrony, mogłeś trafić gorzej niż ja. Za odpowiednią cenę oczywiście.
Może i tak, ale nie mogę nikomu ufać, dopóki nie dowiem się, kto wyjebał nas tym czolo.
On nie wie?
Nie, i niech tak pozostanie.
Oczywiście, to artysta. Presja mogłaby go zabić. Ja działam pod presją, wiedząc, że chcą mnie przeszyć kulą, ale jestem wyjątkowa, kochanie. O, cześć, skarbie!
Hey, Rennie. Hi.
Kochanie, to jest kochanie, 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 znakomicie. Teraz już się znamy, nie? Kto chce szampana?
Siemanko, jestem Wik.
W porządku mi możesz mówić Bary.
Teraz, kochanie, kochanie potrzebuje przysługi.
Tak, potrzebuję, żebyś mnie i jednego z moich klientów przewiózł. Wielka gwiazda, może ptaki z drzewa ściągać. Pokochasz go.
Jestem trochę drogi jak na szofera limuzyny.
No cóż, rock'n'roll to brudny biznes, chuju.
Co powiedziałeś?
Ten facet pożyczył mi 3 miliony funtów, a teraz chce z powrotem. Zuchwały gnojek. Grozi zabiciem mojego człowieka, jeśli nie zapłacę.
Okej, ale to cię będzie kosztować.
Tak, cholera, już czas. Lepiej spotkajmy się z nim. Pokochasz go.
Cholera, ten świr wysłał łajzów za moim talentem. Załatw ich, Vic!
Słuchaj, Barry, kiedy zgodziłem się zagrać w Vice City, nie myślałem, że to ma być moja ostatnia pieśń.
To żaden problem, stary. Jakiś świr po prostu próbuje.
Ej, czy ty nie jesteś...
Phil Collins, tak to ja, kolego.
Zostawmy te powitania na inny dzień, co? Zawijajmy się stąd.
Czy nie powinniśmy zadzwonić na policję?
Serio, stary? To jest przecież Vice City. To jest miasto przestępców. Tutaj to nic takiego...
Kim jest ten Giorgio, któremu wisisz kasę?
A tam nikt ważny. Pożyczyli mi parę groszy.
Barry, czy ty się zadajesz z gangsterami?
Nie, stary. Przysięgam na twoje życie.
Tak właśnie o to się martwię. Ty, gamoniu, powinienem dać zarządzać temu głupiemu psowi, jak on się zwał, Puszek?
Przepraszam. Panie Mendez,
Armando, aquí, tus amigos.
z tobą też się fajnie gada, koleś.
Mój brat i jego gadki. Właśnie rozmawialiśmy dziś o filozofii. On jest fanem Platona, a ja zawsze byłem bardziej Arystotelikiem. I być może dlatego on żyje beztrosko, a ja jestem przytłoczony zmartwieniami. A ty co sądzisz?
Ja? Kurwa. Świat jest pełen cierpienia, a później umierasz.
Widzisz, wiedziałem, że myślimy tak samo. Ty i ja. Dlatego wiem, że poczujesz ten afront tak samo mocno jak ja.
No i się zaczyna.
Jacyś łotrzy obnoszą się z pogardą dla nas, używając naszego domu jako przejścia dla narkotyków do tego wspaniałego kraju.
Tak jak wy.
Dokładnie. Przecież to plagiat, to jest zniewaga. Mam nadzieję, że jesteś na tyle mądry, żeby zdać sobie sprawę. Jeśli pozwolisz komuś cię obrazić, zanim się obejrzysz, spróbuję cię zabić. Musisz zgładzić tych degeneratów. Znajdziesz ich w okolicach Ocean Beach.
You are now about to die.
To jest prywatna impreza, koleś.
Ta? A to jest publiczna egzekucja.
O kurwa mać, dziewczyny, bierzcie go.
Skurwysyn.
This ain't no movie, and this ain't no kid's toy. Yep, I'm gonna shoot you. Bye, asshole.
O, cześć Wiktor. Mam nadzieję, że lubisz golfa.
Pewnie, mogę zagrać rundkę albo dwie.
Ha, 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 ha. Ja rundkuję cały pieprzony czas. Ale nie wspominaj o tym nigdy mojej żonie, ha, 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 ha. A teraz Wik, sposób, w jaki facet gra w golfa, wiele o nim mówi.
Naprawdę?
Tak. Na przykład zaufałem temu Jezusowi tam, a zdradził mnie. Powinienem był wiedzieć lepiej. Jest fatalnym golfistą. Zobaczymy, czy sposób, w jaki ty grasz, mi się spodoba, co? Wtedy może będziemy mieli układ. Mam pewien interes do nagrania w niedalekiej przyszłości, Wik. O tak, ha, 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 świetnie, ty gnoju. Nikt się na mnie nie rozpruwa! Niezła gra, Wiktor.
Dzięki.
Uznaj to za zaliczkę za twoje usługi. Odezwę się?
Do zobaczenia.
Lance, uważaj na siebie, bracie. Na mieście mówi się, że Martinez zerwał współpracę z policją.
O, dzięki Bogu, że tutaj jesteś.
Co się dzieje?
Mam złe wieści, przyjacielu. Jesteś w poważnych tarapatach.
Co?
Diego dosłownie wariuje z troski.
Ej, chwila, zaczekaj, o czym ty gadasz?
Policja przejęła część naszego towaru, ale to o ciebie się boimy.
Niby czemu?
Widzisz, jesteśmy utilitarianami. Największe dobro dla największej liczby. A nas jest dwóch, a ty jeden. Więc Diego zaproponował, żeby powiedzieć glinom, że to wszystko należy do ciebie.
Oho, ho, jak miło z waszej strony.
Niestety mam papiery dowodzące twojego zaangażowania. Chyba że rozwiążemy tę małą nieprzyjemność. Co ty na to?
A więc w jaki sposób chcesz to załatwić?
Musisz wynieść z powrotem tę kokę. Jest w areszcie. Odbierz ją, zanim trafi na posterunek. Dziękuję, Wiktor. Tak bardzo lubię nasze wspólne rozmowy. Uważam cię za bardzo inspirującego.
Dzięki. No i znowu się zaczyna.
Miłej zabawy.
Są jakieś kontenery na policyjnym parkingu. Nasza kokaina jest ukryta w środku, wymieszana z innym towarem.
Bez obaw, wyciągnę ją stamtąd.
Miło to słyszeć, odezwę się. Proszę pana, odstaw kontener do punktu odbioru. Cholera, policja zabiera ostatni kontener, odzyskaj go szybko! Nie wierzę, że ci się udało. Proszę pana, to była przyjemność oglądać pana w akcji. Proszę pana, proszę pana, błagam, ratuj mnie! Ci motocykliści się do mnie dobrali, nie mogę ich zgubić. Ha, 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 ha. Dziękuję panu.
Nie ma sprawy. Gdzie mam cię wyrzucić?
Ha, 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 ha. O nie, proszę pana, tylko mnie nie wyrzucaj. Ha, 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 ha. Zabierz mnie na dach parkingu, dziękuję raz jeszcze. Dziękuję, przyjacielu, to było fantastyczne. Szerokich wiatrów.